Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na lekcji języka polskiego. Dziś przed nami bardzo trudne zagadnienie. Będziemy poznawać zmiękczenie. Poznamy dzisiaj zmiękczenie ź. Z przedszkola być może pamiętacie, być może znacie, jak wygląda literka ź. Przypomina ona do złudzenia literkę z, ale do góry nad nią dodana jest kreseczka, nazywana przecinkiem, ciapeczkiem, kreseczką po prostu. Jest to wtedy ź. Bez tego, bez tego ciapeczka, bez tej kreseczki, nasza literka nie będzie brzmiała jako głoska, tak jak brzmieć powinna. Wiemy już, jak brzmi jako głoska, wiemy już, jak wygląda jako literka. Pora teraz sprawdzić, jak możemy głoskować wyrazy.
Źrebak. Źre. Bak. Ź. R. E. B. A. K.
Moi drodzy, mam nadzieję, że uważnie słuchaliście i wiecie już, jak powinna ta nasza głoska ź brzmieć. Jest to głoska króciutka, jest to spółgłoska, ponieważ dodana jest kreseczka nad nią, więc to będzie należała do tych bardzo króciutkich zmiękczeń. Będziemy ją głoskować, słowa, wyrazy będziemy głoskować bardzo króciutko. Zatem spróbujmy jeszcze raz tak od końca pogłoskować wyraz źrebak. Ź, R, E, B, A, K. Dlaczego E i A zostało bardzo długo tak przeciągnięte? Dlatego, że są to samogłoski i wiemy, że samogłoski przeciągamy. Natomiast ź króciutko, R spółgłoska też króciutko, B, K bardzo króciutko. A więc, moi drodzy, dzisiaj to ź bardzo króciutkie. Yy, będziemy poznawać również zi takie nieco dłuższe, które zmiękczamy poprzez dodanie literki i, ale to dopiero przed nami. Kochani, skoro już wiemy, jak to nasze zi wygląda, przyjrzyjmy się naszej ilustracji i spróbujmy rozszyfrować, co tutaj widzimy, gdzie mieszka to nasze zi. Po, popatrzmy w ogóle na całą ilustrację z obu stron naszego podręcznika. Mamy tutaj źrebaka i nie przejmujcie się, jeżeli usłyszycie, że zi i nie będziecie wiedzieli, czy to będzie to zi króciutkie, czy to będzie to zi nieco dłuższe. Nie przejmujcie się tym. My dzisiaj bawimy się również jako głoską naszym miękkim zi, dlatego możemy sobie pozwolić tutaj na wymyślanie i układanie, szukanie wszystkich wyrazów. Uwaga, to jest źrebak. Źrebak, a to jest woda, może to jest jakieś źródło. W słowie źródło też mieszka zi.
Yy, a może chłopiec ma na imię Kazio? Dowiemy się o tym z kolejnych zajęć. Tak, tylko że to będzie to nieco dłuższe zi wtedy, ale mieszka w słowie, w imieniu Kazio mieszka zi jak najbardziej. Motyl, który lata nad łąką, nazywa się paź, paź królowej. W jego nazwie też mieszka zi. A więc mamy kilka wyrazów, kilka obiektów, w których to nasze zi mieszka i na razie zupełnie, ale to zupełnie nie przejmujemy się tym, jakie to będzie zi. Czy to będzie to zi króciutkie, czy to będzie to zi nieco dłuższe. Tym się na razie nie przejmujemy, bo na razie mieliśmy wysłuchać głosek, słów, w których mieszkają te głoski. Rozpoczniemy nasze ćwiczenia od czytania. Zapraszam Was do przeczytania wspólnego razem tekstu czarno-zielonego. Rozpoczniemy, tak jak to zwykle u nas bywa, od przeczytania sylab, czyli nie będzie to czytanie płynne. Do tego czytania płynnego przejdziemy w kolejnym naszym czytaniu. Źrebak cały ranek biegał po łące. Teraz stanął nad źródełkiem. Zaraz napije się lodowatej źródlanej wody. Jak widzicie, ten tekst nic nam nie mówi, bo jest, był, został przeczytany samymi sylabami. Wobec tego teraz nasze zadanie, połączmy sylaby w jedną całość, wyrazy i przeczytajmy już płynnie. Źrebak cały ranek biegał po łące. Teraz stanął nad źródełkiem. Zaraz napije się lodowatej, źródlanej wody. Mamy cały tekst. I teraz uwaga, uwaga, kilka pytań dotyczących tego tekstu. Czy zrozumieliśmy go, czy wszystko jest jasne? Co robił źrebak cały ranek? Spróbujcie odpowiedzieć na to pytanie, układając piękne zdanie. Oczywiście pytania są w oparciu o tekst, więc wszystko łatwo i szybko można odnaleźć w tym tekście. Odpowiadamy. Źrebak cały ranek biegał po łące. A gdzie jest teraz źrebak?
Teraz jest nad źródełkiem albo teraz stanął nad źródełkiem. Co zrobi źrebak zaraz, za chwilę? Źrebak zaraz napije się lodowatej, źródlanej wody. To pierwsze ćwiczenie. Teraz drugie ćwiczenie. Sprawdźmy, z ilu zdań składa się nasz tekst. Przypominam, zdanie rozpoczyna się wielką literą, kończy się w tym wypadku kropką. My wiemy, że może być również wykrzyknik albo znak zapytania, ale w naszym tekście takich znaków nie ma. Wobec tego, gdzie jest pierwsze zdanie? Źrebak cały ranek biegał po łące. To zdanie pierwsze. Drugie zdanie. Teraz stanął nad źródełkiem. Super. I zdanie trzecie. Zaraz napije się lodowatej źródlanej wody. Mamy kolejne zdanie. A więc ten tekst składa się z trzech zdań. Teraz następne ćwiczenie. Znajdźmy w tym tekście wszystkie wyrazy, w których mieszka zi. Przypominam tylko, że wy w swoich podręcznikach nie możecie podkreślać, zaznaczać niczego ani kolorem, ani nawet ołóweczkiem. Wy musicie po prostu korzystać z moich ćwiczeń, z mojego podręcznika. I patrzycie, ale pomagacie mi w wyszukiwaniu tych wyrazów. Gdzie mieszka zi? W których słowach, w których wyrazach? Widzimy, że nasze zi mieszka w wyrazie źrebak. Podkreślamy wyraz źrebak. W drugim zdaniu mieszka w wyrazie źródełkiem. I w trzecim zdaniu też jest taki wyraz źródlanej. A więc mamy zi, źrebak, ź, źródlan, źródełkiem i zi, źródlanej. Pierwsza zasada ortograficzna, która mówi, dlaczego tutaj piszemy właśnie zi z kreseczką nad literką. Piszemy tak dlatego, że sąsiadką po prawej stronie, czyli po prawej stronie od naszej miękkiej głoski, od naszej miękkiej literki w tym wypadku, bo widzimy je, będzie spółgłoska, w tym wypadku ry. Kto nie wierzy, niech pogłoskuje. Źrebak. Ź, r, e, b, a, k. Resztę już wiemy, ale po zi było r, czyli spółgłoska. Podobnie źródełkiem. Zi, r. Spółgłoska, a więc kreseczka nad literką zi. Źróde, źródlanej, literka r, spółgłoska r i mamy kreseczkę nad zi. A więc to są nasze spółgłoski, które decydują o tym, że zi będzie zmiękczone poprzez dodanie kreseczki nad literką. Pamiętajcie o tej kreseczce, ponieważ jej brak spowoduje, że wyraz źrebak to będzie zrebak, źródełkiem to będzie zrudełkiem, a źródlanej to będzie zródlanej, czyli zupełnie inne wyrazy nam wyjdą. Musi być kreseczka nad zi. To jest pierwsza bardzo ważna sprawa.
Druga zasada, która y, mówi o tym, że możemy sobie spróbować wymawiać wyrazy z krótkim ź albo z długim. Jeżeli nie wiemy, jak napisać dany wyraz, jakie zmiękczenie wykorzystać, to możemy przeczytać na dwa sposoby dany wyraz i zastanowić się, czy mówimy źrebak, czy mówimy zirebak. Oczywiście, że mówimy źrebak, wobec tego kreseczka. Czy mówimy źródełkiem, czy zirudełkiem? Źródełkiem, kreseczka. Źródlanej czy ziródlanej? Oczywiście brzmi to dziwnie, a więc na pewno będzie kreseczka, bo będzie to wyraz źródlanej. Przechodzimy teraz do tekstu dłuższego, trudniejszego. Tekst niebieski. Kto potrafi, oczywiście włącza się do czytania. Możecie czytać razem ze mną, możecie zrobić sobie pauzę i przeczytać samodzielnie. Czytajcie uważnie, ponieważ za chwilkę będzie kilka pytań do tego tekstu. Nad łąką lata motyl. To paź królowej. Ma wiele pięknych wzorków. Te niebieskie wyglądają jak krople wody. Dokąd teraz pofrunie paź królowej? Przeczytałam tak, bo jest znak zapytania. No i teraz, kochani, kilka pytań. Czy tekst jest łatwy, czy zrozumieliście wszystko? Gdzie lata motyl? Gdzie lata motyl? Jaka będzie odpowiedź? Pełnym zdaniem układamy. Wy oczywiście próbujecie swoich sił i też układacie razem ze mną. Nad łąką lata motyl. Gdzie lata motyl? Nad łąką lata motyl. A jak nazywa się ten motyl? To paź królowej, albo ten motyl nazywa się paź królowej. Co ma paź królowej? Paź królowej ma wiele pięknych wzorków. A z czym kojarzą się albo jak wyglądają niebieskie plamki? Niebieskie plamki wyglądają jak krople wody. No i ostatnie to pytanie, dokąd teraz pofrunie paź królowej? No tak naprawdę to nie wiemy. Możemy popatrzeć na ilustrację na moment i zastanowić się, dokąd on sobie poleci. Może poleci do domu, może poleci na łąkę, może gdzieś do lasu. Nie wiemy tego. Pewnie paź królowej szuka pięknych kwiatów. A więc nie wiemy tak dokładnie, dokąd on teraz poleci. Wracamy do naszego tekstu i szukamy teraz wyrazów, w których mieszka zi. A więc bierzemy kolor i oczywiście tylko ja, wy tego nie robicie, szukamy, gdzie mieszka zi. Myślę, że tutaj nie będzie zbyt wiele wyrazów takich. Mamy wyraz paź.
Zi na końcu, i to jest zi z ciapeczkiem, z kreseczką. Szukamy, szukamy, szukamy. I mamy jeszcze jeden raz wyraz paś. I więcej wyrazów z zi nie znaleźliśmy, bo tak naprawdę chyba tych wyrazów zbyt wiele nie ma. A więc, kochani, myślę, że zapamiętamy sobie, że w wyrazie paź na końcu, bo to nie jest, że to jest pazi królowej, tylko paź. Króciutko, jeden paź, a więc będzie kreseczka na końcu. Zapamiętujemy pisownię tego wyrazu i przechodzimy do następnego zadania. Następne nasze zadanie to będzie zadanie w ćwiczeniach. Wobec tego zapraszam Was do tego, ale uwaga, uwaga, ponieważ na pewno za chwilę będziemy musieli pisać naszą literkę ź króciutką w, liter, w liniaturze. W związku z tym przyjrzyjmy się, jak ją poprawnie napisać. Myślę, że każdy z Was to wie, bo literkę z już znacie. Teraz tylko jak napisać ten ciapeczek, tą kreseczkę, ten przecinek nad literką. Uwaga, zaczynamy. Wy możecie sobie gdzieś paluszkiem po kartce, czy na odległość z daleka od monitora próbować po śladzie, jak już chcecie. Widzimy literkę Z i kreseczka nad nią oraz wielka literka Z i podobnie kreseczka nad nią. Tak wygląda, ja chwilę się zatrzymam. Możecie sobie spokojnie spróbować palcem po śladzie na odległość zapisać tę naszą literkę. Oczywiście to, co tutaj najważniejsze, o czym zapomnieć nie możemy, to właśnie nasza kreseczka nad literką. Tego zapomnieć nam nie wolno, bo wtedy wyjdzie nam z, a nie zi. I teraz możemy zupełnie spokojnie przejść do naszych ćwiczeń. Jesteśmy w ćwiczeniach z języka polskiego, mamy tylko dwie strony ćwiczeń do wykonania. Strona dwadzieścia sześć i dwadzieścia siedem. Rozpoczynamy od ćwiczeń grafomotorycznych, czyli takich, które ćwiczą naszą rączkę w pięknym rysowaniu, a następnie pisaniu. Po, po śladzie poprawiamy pięknego motylka. Być może to jest nasz paź królowej. Myślę, że tak. Rysujemy go pięknie po śladzie. Następnie rysujemy wzorek tutaj kwiatowy i taką falbankę, jak fale na morzu jakieś. Rysujemy pięknie po śladzie. Możecie sobie teraz zatrzymać lekcję, wykonać to zadanie bardzo starannie, dokładnie. Strzałki wskazują nam kierunek, w którym powinniśmy się udać, a więc rysujemy, piszemy, poprawiamy po śladzie. Jeżeli będziemy gotowi, To kolejne zadanie. To zadanie będzie polegało na utworzeniu wyrazów z sylab, a sylaby każdego wyrazu trzeba będzie pokolorować y, inną kredką. Czyli przygotowujemy sobie, zaraz powiemy, ile tutaj będzie kolorów potrzebnych. Mamy już źrebak i myślę, że no ze trzy kolory chyba będą nam potrzebne. Zobaczymy. Uwaga! Mamy sylabę woź i teraz co połączymy? W jaki sposób połączymy? Połączymy sobie sylabą na. I co nam wyjdzie? Woź na. Pani woźna. Proszę bardzo. Pani woźna. Super. A teraz następna sylaba. Woź. Jeszcze raz taka sylaba. Jak połączymy i co z czym położy-, połączymy? Może to będzie wyraz woźnica. Woź, ni. I teraz nasze ni połączymy z sylabą ca. Woźnica. Czyli już mamy woźna w jednym kolorze, woźnica w drugim kolorze i zostały nam jeszcze dwie sylaby. Ło i źródł. Ale to nie pasuje. Chyba trzeba od tej strony. Źródło. Proszę bardzo. I mamy źródło. Zatem jakie wyrazy nam powstały? Powstał wyraz woźna, wyraz woźnica oraz wyraz źródło. No i oczywiście źrebak, który już tutaj był na początku. Kochani, przechodzimy teraz już typowo do ćwiczeń w pisaniu, a więc na stronie dwudziestej siódmej co mamy zrobić? Pierwsze nasze ćwiczenie, takie właściwe z literkami, poprawić w kole literkę Ź. Trzeba ją dokończyć pięknie po śladzie pisownia tego wyrazu. Oczywiście to już jest Ź pisane. Mamy odczytać wyraz źrebak i zrobiliśmy to. Natomiast całe ćwiczenie trzecie to już jest ćwiczenie do wykonania samodzielnego. Ja Wam pomogę tylko w przeczytaniu wyrazów, oczywiście polecenie i te wyrazy, które będziecie musieli uzupełnić. Polecenie brzmi: dokończ pisanie po śladzie i samodzielnie. A więc tak, mamy dwie linijki literek Ź, małej literki Ź oraz wielkiej literki Ź, oczywiście pisanych. A więc wypełniamy, uzupełniamy. Możecie sobie zrobić pauzę i ćwiczenie wykonać teraz, albo wykonać całe ćwiczenie, gdy już dowiemy się, co dalej. Mamy w dalszym ciągu cztery wyrazy, które trzeba wpisać. Tutaj mamy niewiele miejsca, więc myślę, że każdy wyraz tylko jeden raz przepiszecie. Pierwszy wyraz to źrebak. Źrebak. Wpisujemy go tutaj w liniaturze. Kolejny wyraz to kuźnia. Kuźnia wpisujemy tutaj.
Późno. Wpisujemy kolejny wyraz i woźnica. Wpisujemy również woźnica. Kochani, kuźnia, woźnica, późno, źrebak, łatwe wyrazy, ale ich pisownia jest uzależniona od tego, jaka jest sąsiadka. W wyrazie źrebak, gdy głoskujemy po zi, mamy r, a więc spółgłoskę. W wyrazie kuźnia widzimy, mamy ni, tak, kuźnia, a więc jest to też spółgłoska. W wyrazie późno mamy ny jako sąsiadkę, czyli kreseczka. I podobnie wyraz woźnica też mamy spółgłoskę, a więc uwaga, uwaga, wszędzie piszemy poprzez dodanie kreseczki nad literką. Czy kuźnia? Czy wiecie, co to jest? Może to jest trudne słowo, trudny wyraz. Kuźnia. Dzisiaj jest to miejsce już właściwie nieistniejące. Jest to miejsce, gdzie pracował pan o bardzo wielkiej sile, tężyźnie fizycznej, który nazywał się kowal. Kowal pracował w kuźni, zajmował się wyrabianiem różnych rzeczy z żelaza. A ponieważ każdy z Was wie, że żelazo jest ogromnie twarde i nie jest to takie łatwe zadanie cokolwiek zrobić z tego żelaza, pan kowal musiał to żelazo topić w ogniu, wkładać je do ognia, ono wtedy pod wpływem bardzo wysokiej temperatury zmieniało swoją plastyczność, stawało się miękkie, z takiego twardego żelaza stawało się miękkie. Potem pan kowal kładł taki kawałek roztopionego, gorącego, rozżarzonego żelaza na kowadle, brał ogromny, ciężki młot i tym młotem uderzał w, ten roztopio-, w to roztopione żelazo, yy, robiąc z niego bardzo różne rzeczy. Czasami powstawały z tego na przykład roztopionego żelaza yy, podkowy dla koni, żeby koń mógł yy, spokojnie chodzić, biegać, żeby się nie ślizgał na przykład po deszczu na kamieniach. Podkowy zapobiegały temu i dlatego kowal robił podkowy. Albo na przykład kiedyś jeszcze, jeszcze wcześniej, dawno temu, kowal również przygotowywał miecze, czyli takie narzędzia do walki, do obrony dla rycerzy. To też wszystko odbywało się w kuźni. A więc, kochani, kuźnia to było kiedyś ważne miejsce. Dzisiaj niestety już jest niepotrzebne i dlatego kuźnię możemy zobaczyć w jakichś skansenach, w jakichś miejscach, w któ-, do któ-, które odwiedzamy, żeby zobaczyć, jak to kiedyś dawno temu było. Tam możemy spotkać kowala, oczywiście już który pracuje tylko po to, żeby uczyć dzieci i pokazywać, jak kiedyś pracował kowal. A więc kuźnia to jest chyba już zrozumiałe słowo. Oczywiście woźnica to ktoś taki, kto powozi końmi, kto siedzi na wozie i prowadzi konie, żeby nie, nie uciekły gdzieś nam. A więc wiezie, siedzi na wozie i przewozi różne towary również. Przed nami ćwiczenie czwarte. Rozpoczniemy od przeczytania wyrazów z banku wyrazów i później tymi wyrazami będziemy uzupełniać y, nasz, nasze zdania. Mamy w banku wyrazów następujące wyrazy. Źródła, paś królowej oraz woźna. No i mamy pierwsze zdanie. Kto z Was wie, uzupełnia samodzielnie, kto nie wie, pracuje razem ze mną. Ten motyl to... Popatrzmy, pamiętacie, w tekście był również taki motyl, jak on się nazywał. Ten motyl to paś królowej. Ten motyl to paś królowej. I mamy pierwsze zdanie, zakończone kropeczką. Drugie zdanie. Koń pije wodę ze... Oczywiście, źródła. Koń pije wodę, wodę ze źródła. No i oczywiście ostatnie zdanie. Pani, co nam tam jeszcze zostało? Woźna. Pani woźna jest miła. Pani woźna jest miła. Oczywiście my pamiętamy, żeby dla pani woźnej też być miłymi, żeby nie sprawiać jej przykrości, rzucając papierki, gdy jesteśmy w szkole na podłogę, żeby pamiętać o koszu zawsze, żeby sprzątać w szatni rzeczy, żeby zawsze wisiały na swoich wieszaczkach. No i oczywiście zawsze, żeby witać pięknie panią woźną pięknym dzień dobry, no i żegnać ją oczywiście pięknym do widzenia i uśmiechać się do niej miło i sympatycznie. Kochani, to tyle, jeżeli chodzi o naszą dzisiejszą lekcję, ponieważ nasza dzisiejsza lekcja miała na celu przybliżenie Wam tylko i wyłącznie naszego ź króciutkiego. Yy, podzieliliśmy sobie tę lekcję jak gdyby na dwie części, a na kolejnej naszej lekcji poznacie to ź pisane już zdecydowanie dłużej poprzez dodanie literki i. Dzisiaj z Wami się już żegnam, życzę Wam wszystkiego dobrego, do usłyszenia i do zobaczenia. Pa, pa!